Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów na temat nowotworów skóry. Myślę, że zbliżający się okres letni, wakacyjny jest bardzo dobrym momentem na to, aby właśnie przedstawić ten temat. Zacznę troszkę inaczej. Posłużę się przykładem pewnej pani Bożeny. No właśnie, taki sobie pieprzyk. Około 14 lat temu wszystko miało miejsce. Przez wiele lat w zagięciu łokciowym, w okolicy łokcia, miała pani Bożena pieprzyk. Taki malutki placuszek, jak to określała, 7-milimetrowy, trochę miał nieregularne brzegi. Czasami mówiła, że trochę właściwie szpeci jej rękę i zastanawiała się, czy się go po prostu nie pozbyć, ale jakoś przyzwyczaiła się. Czasami haczył, jak to wspominała, odzież, bluzkę, ale nie przejmowała się nim zbytnio. W pewnym momencie ten pieprzyk zniknął, ale na jego miejscu pojawiła się taka biała jakby plamka. Też ją to nie przejęło specjalnie, ale po kilku miesiącach w tym miejscu pojawił się na nowo pieprzyk, ale już nieco inny. Był bardziej ciemniejszy niż ten poprzednio. Zaczęła się bardziej niemu przyglądać. Zauważyła, że obok wyrosła krostka, że on się zaczyna zmieniać, że wyraźnie się uwypukla, bardziej haczy bieliznę, ubranie, bluzki, ale nie przyszło jej do głowy, że może to być coś niebezpiecznego, coś groźnego. Była trochę tym poirytowana i w związku z tym powiedziała sobie, że nie, musi coś z tym zrobić. Umówiła się do kosmetyczki. Była bardzo zdziwiona, kiedy kosmetyczka odmówiła kategorycznie wykonania zabiegu laseroterapii. Powiedziała, że no właśnie, może to być czerniak. Co to są nowotwory skóry? Co to są w ogóle nowotwory? Nowotwory to nieprawidłowa tkanka, to tkanka, która powstaje właśnie w wyniku podziałów komórkowych jakiejś jednej nieprawidłowej komórki naszego ciała. I teraz zależnie od tego, na ile ta komórka jest nieprawidłowa, powstają nowotwory łagodne, takie, które znamy z życia, często pojawiające się włókniaki, słyszy się o mięśniakach macicy u kobiet, ale powstają też i nowotwory złośliwe, czyli nowotwory, które wywodzą się z komórek, które są bardzo odróżnicowane, są kompletnie inne od tych, które budują prawidłową tkankę.
Jak to wygląda w przypadku skóry? No musimy sobie słów kilka powiedzieć o tej naszej skórze, czyli o tej naszej barierze, ochronie, która oddziela nas od środowiska zewnętrznego, czyli wszystko to, co znajduje się wewnątrz naszego ciała, jest oddzielone właśnie tą powłoką. Wydawałoby się niezniszczalną. Dlaczego? Dlatego, że komórki naszej skóry, one stopniowo umierają, złuszczają się. Kiedy się myjemy, zauważamy, że część tych komórek czasami się złuszcza albo złuszczamy je celowo, na przykład w okolicy stóp, pięt, gdzie jest ich bardzo dużo, tych już takich obumarłych komórek zrogowaciałych. No, wszystko dzieje się właśnie dlatego, że te komórki, które leżą w głębszej warstwie skóry, przesuwają się, dojrzewając na jej powierzchnię, po to, żeby na powierzchni właśnie tej skóry zakończyć swoje życie i ulec de facto złuszczeniu. Proces ten przebiega w sposób ciągły i nieustanny, a nad wszystkim, nad prawidłowym jego przebiegiem działa nasz system immunologiczny, czyli nasz system wewnętrznej policji sprawuje kontrolę. To jest taka swego rodzaju kontrol jakości. Jeżeli dochodzi do powstania jakiejś nieprawidłowej komórki, to w normalnie pracującym układzie dostaje ona sygnał do popełnienia przysłowiowego samobójstwa, więc do samozniszczenia. My mówimy na to proces apoptozy, czyli komórka nieprawidłowa, nowotworowa obumiera. Dzięki temu nasz organizm w sposób płynny eliminuje z naszego ciała, z naszego organizmu, nie tylko ze skóry, ale w ogóle komórki nieprawidłowe, nowotworowe. No ale jeżeli dojdzie do jakiegoś uszkodzenia, które nie zostanie zauważone przez tą naszą przysłowiową policję, bo będą jakieś braki, na przykład w substancjach białkowych, bo jakiś z genów zostanie uszkodzony w wyniku takich czy innych czynników działających z zewnątrz czy z wewnątrz, z wnętrza naszego ciała, to dochodzi do zachwiania tej równowagi i coś może zostać pominięte. Wówczas zamiast prawidłowej tkanki pojawia się rozrost komórek nieprawidłowych, które zaczynają się dzielić, ale wymykają się spod kontroli naszego systemu immunologicznego i błąd, który powstał przy pierwszej komórce, zaczyna się powielać.
Co gorsza, może dojść do jeszcze większego błędu podczas takiego chaotycznego podziału, czyli do powstania jeszcze bardziej złośliwego nowotworu. To wszystko powoduje, że pojawia się nam masa komórkowa, czyli pojawia się guz. Czyli reasumując, kiedy system immunologiczny nie nadąża za naprawami, tworzy się nowotwór, nowotwór złośliwy. No ale żeby mówić o tym, że dochodzi do powstania nowotworów złośliwych, no są na pewno jakieś czynniki, które do tego doprowadzają, które skłaniają do tego, że nasz organizm działa nieprawidłowo. Jakie to są te czynniki ryzyka? W przypadku naszej skóry no jest oczywiście wszystko to, co nas otacza. Czego jest najwięcej? No najwięcej jest słońca, tak? Bo chodzi o naszą skórę, a więc mówimy o ekspozycji na promieniowanie słoneczne, czyli tak naprawdę na promieniowanie ultrafioletowe, to UVB, które jest najbardziej niebezpieczne. Drugim takim bardzo ważnym elementem jest wiek. Im jesteśmy starsi, tym trudniej jest nam się poruszać, mamy utrudnioną koordynację ruchów, percepcję. Tak samo dzieje się z naszym systemem immunologicznym, czyli z tą wewnętrzną policją naszego organizmu. A więc niestety czasem może dojść do przepuszczenia, do niezauważenia przez niego jakiejś nieprawidłowej komórki i właśnie do powstania nowotworu. Oczywiście czynniki chemiczne, a więc smoły. Udowodnionym czynnikiem ryzyka jest związek arsenu, są związki arsenu i sam arsen jako taki. Mówimy o czynnikach fizycznych, a więc o promieniowaniu, ale nie tylko tym słonecznym ultrafioletowym, ale również o promieniowaniu jonizującym, na przykład tym w przebiegu procesów leczenia, na przykład po radioterapii. A więc jeżeli ktoś z pacjentów przebył radioterapię wiele lat temu, to w polu tej radioterapii ta skóra jest oczywiście narażona niestety na powstawanie takich zmian odczynów popromiennych, jak również tworzenia się de novo nowotworów skóry. Takimi zmianami na skórze są również blizny pooparzeniowe, długotrwające procesy zapalne, niegojące się.
No i wreszcie dochodzimy do systemu immunologicznego, który sami niejako osłabiamy, stosując leki immunosupresyjne, a więc sama immunosupresja, leczenie pacjentów na przykład po przeszczepach narządów. Wreszcie zakażenia brodawczakiem, czyli zakażenia HPV-em, o których bardzo dużo się ostatnio mówi i o kwestii profilaktyki, zapobiegania. I na samym końcu umieściłam kwestię genetyki i rodzinnych historii zachorowań. Dlaczego? Dlatego, że te problemy z mutacjami genetycznymi są taką dość marginalną kwestią. No oczywiście w przebiegu niektórych nowotworów możemy częściej się z nimi spotykać, jak na przykład zespół Gorlina-Goltza, gdzie występuje mutacja, która doprowadza do powstawania na przykład raka podstawnokomórkowego, czy na przykład mutacje w genie BRAF i brak kontroli właśnie nad podziałami komórkowymi. Na co powinniśmy zwrócić, czy co jest tak naprawdę bardzo ważne w przypadku nowotworów i leczenia tychże nowotworów złośliwych? No, regułą jest, że im wcześniej nowotwór zostanie wykryty, to będzie we wcześniejszym stadium, a więc łatwiej go będzie leczyć, a choroba będzie mniej zaawansowana. No jak łatwo sobie wyobrazić, skóra otacza całe nasze ciało, a więc również okolice twarzy, szyi. Zasadniczym leczeniem nowotworów skóry jest leczenie chirurgiczno-operacyjne, a więc im mniejsza zmiana, tym mniejsza później blizna pooperacyjna. Więc efekty estetyczne, ale również, a może przede wszystkim powinnam powiedzieć, kwestia wyleczenia pacjenta. Dlatego wczesne wykrywanie choroby, wczesne wykrywanie wszelkiego rodzaju podejrzanych zmian jest chyba najważniejsze w naszej szeroko pojętej profilaktyce. Ale żeby mówić o wczesnym wykrywaniu, trzeba powiedzieć, jakie są objawy tych nowotworów skóry. Wszelkiego rodzaju zmiany kształtu znamion barwnikowych, zmiana ich wybarwienia, koloru, wielkości, brzegu, kiedy stają się bardziej poszarpane, a wcześniej były okrągłe, kiedy kolor jest o różnym wysyceniu, zanika, tak jak pani Bożena opowiadała, zanika, potem pojawia się ponownie, ale jest bardziej intensywny, kiedy są to zmiany błyszczące, łuskowate, które złuszczają się, podkrwawiają, pojawia się strup, Ta zmiana prawie się zagoi, ale za chwilę znowu się pojawia. Wydaje nam się, że podrażniliśmy, że zdarliśmy strupek i nie chce się zagoić. Niestety to są dość typowe objawy, które mogą sugerować nowotwór skóry. Oczywiście tych nowotworów skóry mamy bardzo dużą różnorodność, jest ich dużo, jeśli chodzi o typy, ale ja skupiłabym się na tych trzech najczęściej występujących i przedstawiłam je tutaj w takiej gradacji, jeśli chodzi o kwestię złośliwości. Na pierwszym miejscu rak podstawnokomórkowy, czyli nowotwór, który uważa się za przede wszystkim miejscowo złośliwy, czyli rośnie w danym miejscu, charakteryzuje się bardzo wolną biologią, bardzo powoli przebiega, pojawia się jakieś zaczerwienienie, błyszcząca, łuskowata struktura, czasami podkrwawia, tworzy się strupek, prawie się zagoi, znowu zaczyna podkrwawiać, pojawia się drobne owrzodzenie. Właściwie tak nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. Takie zmiany często potrafią przebiegać latami i pacjent na przykład po 5, 6 latach, niektórzy wytrwalsi jeszcze dłużej, zgłaszają się do lekarza. Tak jak powiedziałam, im zmiana mniejsza, tym łatwiej ją wyleczyć. Tym bardziej, że zmiany te najczęściej występują właśnie w regionie głowy i szyi. Więc tak jak mamy tutaj na przykład na przeżoczu, w okolicy pod okiem, podoczodołowej, na policzku, na nosie. Im zmiana mniejsza, tym łatwiej ją wyleczyć. Drugi typ nowotworów, już niestety bardziej złośliwy, dlatego że ma tendencję do dawania przerzutów zarówno do węzłów chłonnych, jak i przerzutów odległych, to raki płaskonabłonkowe. Patrząc na nie w sposób tak zwany makroskopowy, więc tak jak my oglądamy je na co dzień, czy Państwo patrząc w lustro, one wyglądają bardzo podobnie. Dopiero badanie histopatologiczne potrafi je w 100% rozróżnić. Oczywiście my, onkolodzy, znamy pewne charakterystyczne sygnały, które mogą kierować nas na odpowiednie podejrzenia, że jest to typ płaskonabłonkowy czy podstawnokomórkowy, po zebraniu również wywiadu od pacjenta, ale patrząc wizualnie na taką zmianę, one są bardzo podobne. Również kiedy występują właśnie w tych okolicach odsłoniętych, a więc w regionie twarzy, na wardze na przykład, często u palaczy to widzimy. Niestety leczenie operacyjne wiąże się z powstaniem dość sporej blizny, jeżeli taki guzek wyjściowo jest dosyć duży. Dlaczego? Dlatego, że wykonując zabieg operacyjny musimy pamiętać, że konieczne jest zachowanie marginesu zdrowej tkanki, ale o tym będę jeszcze mówić przy okazji samego już leczenia operacyjnego. I na koniec zostawiłam kwestię czerniaka. Bardzo dużo się ostatnio mówi o czerniaku, dlatego że ten czerniak wywodzi się z nieco innych komórek niż tamte dwa pierwsze omówione przeze mnie nowotwory skóry. Czerniak wywodzi się z komórek barwnikowych, melanocytów, które nadają nam właśnie taki kolor naszej skóry, że mamy jasną, ciemniejszą karnację. To właśnie z tych melanocytów wywodzą się czerniaki. Czerniak niestety jest nowotworem złośliwym i to nawet w niektórych sytuacjach bardzo złośliwym, zarówno miejscowo, jak i ma duży potencjał tworzenia niestety przerzutów, zarówno do węzłów chłonnych, jak i przerzutów odległych. Wydaje się, że jest on chyba najbardziej niebezpiecznym nowotworem spośród wszystkich nowotworów skóry, dlatego wymaga bardzo specjalnego podejścia zarówno diagnostycznego, jak i terapeutycznego. Przykładowe zdjęcia czerniaków skóry. Tak jak pani Bożena opisywała, czerniak czy znamie barwnikowe wcześniej było jaśniejszego koloru, potem wyblakło na środku, praktycznie znikło, ale pojawiły się inne potem przebarwienia, bardziej intensywne, wyniosłe nawet, które ją zaniepokoiły wtedy i skłoniły do tego, aby wybrać się niestety nie do lekarza, a do kosmetyczki.
Trzeba pamiętać, że czerniak to nie tylko skóra, ale również paznokcie. Możemy się spotkać z czerniakiem podpaznokciowym, który także jest agresywnym nowotworem. Jak odróżnić krwiak od czerniaka? Czerniak, mimo wzrostu paznokcia, zawsze pozostaje na całej długości takiego paznokcia. Często również w łożysku podpaznokciowym jest widoczny. Nie boli. Natomiast krwiak zwykle kojarzy się nam z jakimś urazem, którego doznaliśmy, z przebarwieniem płytki paznokciowej, które to przebarwienie rośnie, przesuwa się w czasie wraz ze wzrostem samego paznokcia. No i cóż, wiemy, jak wyglądają choroby skóry, nowotwory skóry, wiemy, jakie czynniki mogą mieć wpływ na ich powstawanie, to powiedzmy kilka słów o profilaktyce. Skoro wiemy, że głównym czynnikiem, takim najbardziej zasadniczym jest to promieniowanie słoneczne, ultrafioletowe, to powinniśmy stosować kremy z filtrem. Mówi się, że najlepiej 50, szczególnie w okresie właśnie letnim. Powinniśmy unikać tych czasowych okresów w ciągu dnia, kiedy ekspozycja jest największa, więc godziny południowe. Nie powinniśmy opalać się 12 godzin na dobę, bo niektórzy wytrwali tak potrafią, ale powinniśmy z rozsądkiem korzystać właśnie z tych dobroci słońca, chociaż jesteśmy tego spragnieni, ponieważ nierzadko te pochmurne dni działają na nas depresyjnie i pragniemy jak najwięcej przebywać na słońcu, szczególnie kiedy wyjeżdżamy na wakacje, kiedy wyjeżdżamy za granicę, kiedy wyjeżdżamy do krajów okolicy równikowej, gdzie ekspozycja naszej skóry na słońce jest bardzo duża. Tam powinniśmy szczególnie na to uważać. Więc noszenie także odzieży ochronnej, o której ostatnio bardzo dużo się mówi. No i właśnie młodzież, panie, ale panowie również. Unikanie solarium. Solarium to też promieniowanie ultrafioletowe. No i przede wszystkim myślę, że szeroko pojęta edukacja, która uświadomi nam problem i zakres tego problemu. Bo dzisiaj jesteśmy młodzi i piękni i nie zwracamy uwagi na to, co w sposób skumulowany możemy otrzymać, co może nas dotknąć za kilka czy kilkanaście lat.
No dobrze, ale co zrobić w przypadku wystąpienia objawów raka skóry? Przede wszystkim należy zgłosić się do lekarza, chociażby do lekarza rodzinnego, do lekarza dermatologa, który jest specjalistą w tym zakresie, albo do lekarza onkologa, do poradni onkologicznej. Jakie są metody diagnostyki, kiedy jest wysokie podejrzenie nowotworu skóry? No oczywiście możemy oglądać taką skórę w tak zwanej dermatoskopii, dermoskopii, czyli jest to badanie oglądaniem za pomocą specjalnego urządzenia, które zapewnia bardzo duże powiększenie, wielokrotne powiększenie w specjalnym świetle. Możemy zobaczyć dokładnie całą strukturę skóry. Te urządzenia są coraz dokładniejsze, z coraz większym prawdopodobieństwem możemy ustalić, czy zmiana jest podejrzana, czy wymaga jedynie obserwacji. No ale żeby postawić rozpoznanie nowotworu złośliwego, konieczne jest wycięcie takiej podejrzanej zmiany, podejrzanego guzka, znamienia. Koniecznie z wykonaniem badania histopatologicznego, bo tylko w ten sposób specjalista patomorfologii może postawić rozpoznanie i dać nam odpowiedź, czy usunięty fragment skóry jest zmianą łagodną, czy niestety jest nowotworem złośliwym, który wymaga dalszego leczenia bądź tylko obserwacji. Jeżeli mamy do czynienia z nowotworem złośliwym, to oczywiście obowiązuje nas przeprowadzenie diagnostyki obrazowej, a więc ustalenie stopnia zaawansowania choroby. Najczęściej wykonujemy to zależnie od naszych podejrzeń, zależnie od podtypu histopatologicznego, na podstawie różnych badań obrazowych, zaczynając od najprostszych, a kończąc na tych najbardziej wyrafinowanych. A więc badanie USG, badanie rentgenowskie, tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny, czy wreszcie badanie pozytronowej tomografii emisyjnej. Kiedy mamy już ustalony stopień zaawansowania choroby, możemy powiedzieć o leczeniu, które powinniśmy zastosować, bądź które już w pewnym etapie zastosowaliśmy względem pacjenta i będziemy je albo kontynuować, albo już tylko prowadzić aktywną obserwację takiego pacjenta. Ja jestem chirurgiem, chirurgiem onkologicznym, dlatego skupię się przede wszystkim na leczeniu operacyjnym.
Tak jak powiedziałam na samym początku, im mniejsza zmiana, im mniejszy guzek, mniejsze znamię, tym większe prawdopodobieństwo, że zabieg, który wykonamy, wykonamy w granicach zdrowych tkanek, nie będziemy mieli ryzyka nawrotu miejscowego i co istotne dla kobiet przede wszystkim, marginesy chirurgiczne i wielkość cięcia pozwolą na uzyskanie dobrego efektu estetycznego. Tak jak Państwo macie na schemacie, wykonujemy cięcia łódeczkowate. W centrum znajduje się zmiana nowotworowa i ważne jest, aby marginesy chirurgiczne były wolne od nacieku raka. Dlatego im mniejsza zmiana, tym większe prawdopodobieństwo, że uzyskamy wyleczenie i dobry efekt estetyczny. To wszystko jest bardzo ważne, przede wszystkim właśnie w lokalizacji w obrębie twarzy. Oczywiście także radioterapia ma swoje miejsce w leczeniu nowotworów skóry, przede wszystkim w zakresie nowotworów podstawnokomórkowych, gdzie nierzadko w postaci brachyterapii, a więc radioterapii kontaktowej, jest w pewnym sensie alternatywą dla leczenia operacyjnego. I na koniec kwestie chemioterapii, jak i immunoterapii, czyli szeroko pojętego leczenia systemowego, które stosuje się przede wszystkim u pacjentów niestety z wysokim zaawansowaniem nowotworu, który dał zmiany przerzutowe, doprowadził do rozsiewu choroby. Pamiętaj, nie wolno usuwać znamion za pomocą lasera, na przykład u kosmetyczki. Każda usunięta chirurgicznie zmiana musi zostać poddana badaniu histopatologicznemu, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie określić, czy usunięty guzek był zmianą łagodną, czy nowotworem złośliwym. Jeżeli zauważysz u siebie znamiona barwnikowe, które się zmieniają, które krwawią, niezwłocznie zgłoś się do lekarza, dermatologa, onkologa czy lekarza rodzinnego. Jeżeli posiadasz bardzo liczne znamiona barwnikowe, to powinieneś je badać częściej niż raz w roku. I wreszcie, jeżeli znamiona znajdują się w miejscach intymnych, mało widocznych dla ludzkiego oka, poinformuj o tym lekarza, aby również te zostały przez niego ocenione. Dziękuję za uwagę.